Witam. W pierwszym filmiku z serii pokażę, w jaki sposób połączyć falownik Siemens Sinamics V dwadzieścia z silnikiem. Przewody wychodzące z silnika łączymy z zaciskami U V W falownika. Podłączamy również przewód uziemiający. Mając już podłączony silnik z falownikiem, możemy włączyć urządzenie do sieci. Widzimy, że dioda na falowniku zmieniła, zapaliła się i zmieniła kolor z pomarańczowego na zielony. Oznacza to, że urządzenie jest gotowe do pracy. Przyciskiem zielonym uruchamiamy falownik. Strzałkami góra-dół regulujemy jego częstotliwość. Przyciskiem czerwonym zatrzymujemy urządzenie.